Cześć, siemanko, z tej strony JassGos, witam was już w dziesiątym jubileuszowym odcinku, bo tak naprawdę dziesiątka ładnie wygląda. E, zakręciłem się, także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. E, jak wiecie, udało nam się w poprzednim odcinku odblokować niebezpieczeństwo cztery oraz e, postać, tak zwaną masochista, e, i obiecałem, że z nią sobie zagramy, a udało nam się przejść e, głośnym, także spoczko. Mieliśmy tam ponad sto, sto dwadzieścia jakoś wrogów więcej, także naprawdę spoko. <clears throat> I tak jak mówiłem, zagramy sobie dzisiaj masochistą. Dostaje on plus pięć obrażeń, gdy otrzymuje obrażenie. Trwa do końca fali, czyli co falę tak jakby to się resetuje. dziesięć życia więcej, dwadzieścia regeneracji P Ż na starcie oraz plus osiem pancerza, ale mamy minus sto obrażeń, czyli tak naprawdę każde obrażenie zadaje nam po jeden. I chcę postarać się te sto obrażeń przemienić na plus, także lecimy. No i poziom czwarty, zobaczymy jak to będzie. Wow, aha, ja zapomniałem, że my po nic nie bijemy ich. Okej, my musimy dostawać obrażenia. Okej. Dziwnie to tak wygląda, ale o, teraz już mamy tak, żeby ich zabijać. Okej, ciężko to będzie. Też to dziwnie widzę, ale mi się wydaje, regeneracja będzie ok. Kolejny mm, toporek. E, zablokujemy sobie, żeby więcej dostawać P D K. Wymienimy sobie to raz. I jeszcze raz. Kolejny toporek. E, I wysysanie życia również będzie spoko. Dobra, lecimy dalej. Musimy teraz dostać jak najwięcej obrażeń. Bicie, bicie, ok. Bij. No i teraz już jest ok. Czyli tak naprawdę musimy zrobić jak najwięcej tak naprawdę e, regeneracji i musimy dostać jak najwięcej obrażeń. Tak naprawdę, tak? Dobrze myślę? Nie udało się już tego drzewka. sześćdziesiąt? Kurde, no jest ok. Eee, wysysanie tego życia. Eee, topór. No my to zrobimy. Wysysanie życia to zostawimy zablokowanego, wymienię kolejny topór jak najbardziej i szansa na uzyskanie tego przeta przy podnoszeniu ten. Bierzemy małpeczkę uroczą. Czy uroczą małpeczkę? Gdzie są te nasi? Bijcie, bijcie, bijcie. Musimy dostawać obrażenia. Okej. Jak widzicie, już po siedem bijemy, także już ich jakoś tam kasujemy. Znowu dostajemy, dostaniemy sobie troszeczkę obrażeń. Troszeczkę ekran nam ściemniał. Dobra, wróciło do normalności. Drzewko.
No, wygląda to <clears throat> przede wszystkim na pewno dziwnie. E, no, ale zobaczymy, jak to będzie, tak? E, weźmiemy sobie ten pancerz, żeby jednak to nie było aż takie bolesne. No, tak jak mówiłem, weźmiemy... Kurde, w sumie... Dobra, wezmę to. E, zablokujemy krzywe usta, więcej życia za jeden P Z zgubimy. Wymieniamy to i e, zastrzyk bierzemy. Strzelaj we mnie. Zrobiłem unik. Okej, trzy. Dobra. Dobra, żeby nie przesadzić. Bo to też trzeba z umiarem zrobić na tej zasadzie. Okej, możemy dostać trochę obrażeń. Czy tak naprawdę czym większa teraz regeneracja? Kurde, to robimy teraz rana typowo pod, pod regenerację. I to naprawdę wyjdzie. Tak mi się wydaje. No patrzcie, teraz wbijemy po trzynaście i mamy plus dziesięć obrażeń. Okej. Eee, pancerz obra- obrażenia to na pewno. I tu regeneracja. Eee, nic nie szkodzi, że zastrzyk kupiłem. Eee, weźmiemy sobie mm, krzywe usta. Małpkę dalej zostawiamy. Wymienimy to sobie raz. I go. O, widzicie, już bijemy po dwa. Ile mamy? pięćdziesiąt siedem. Aha, bo my dostajemy obrażenia. Eee, no, pancerz też na pewno. Pancerz i regeneracja, no to, to będzie takie kluczowe. I tak naprawdę reszta już się sama zrobi. Okej, żeby w głupi sposób nie paść. Fajne jest to, że na starcie już dostajemy... E... Czekajcie, bo to jest ten, ten gościu od z przedmiotem. Dawaj przedmiota. Nie bądź żyła. Okej, mamy. Tutaj i nie zdążymy potem to drzewko. Kurde, szkoda, ale sto trzydzieści siedem, fajnie. osiem pancerza, gdy stoimy bez ruchu, ale minus szybkość. A, a, a. Przetworzymy to, to nie potrzebujemy. Mm. Zmieniam to sobie raz, weźmiemy sobie tą szybkość, żeby szybciej biegać jednak. E, to też by nie było głupie. Jeden krzemień weźmiemy, to sobie kupimy, lecimy dalej. Dzisiaj już tutaj obrażenia cały czas się nam wzrastają, bo już mamy minus siedemdziesiąt siedem. My to zrobimy. Wymieńmy sobie to i tak jest. pięć tych, małpeczka kolejna, już nie mamy, lecimy. sześć broni mamy w szóstej fali. O kurde, po pięć już. Ale czekajcie, z czystej ciekawości zero przecinek czterdzieści pięć sekundy na odnowienie życia. Czy tak naprawdę co chwilę będziemy teraz dostawać. Dawajcie tych obrażeń więcej, więcej, więcej. Ja potrzebuję jak najwięcej tego.
Bo wyjdzie tak, że my potem będziemy dostawać obrażenia i tak naprawdę my będziemy się, o kurde, boostować. Także no, lecimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak najwięcej życia, mówię, jak najwięcej regeneracji i robimy to. Fajnie, podoba mi się ta postać. Jest na pewno ciekawa. Okej, sto siedemdziesiąt. Jeden punkt odzyskany dzięki przedmiotom nie chcemy. Weźmiemy sobie to życie. Weźmiemy sobie ten pancerz. Czy tu coś mamy fajnego? Nie, wymienimy to. Smutnego pomidora na pewno nie chcę. Dalej sobie to wymieńmy. Ulepszymy sobie krzemień. Wymieniamy. Ulepszamy toporek. Bierzemy sobie zastrzyk. Jeszcze raz to wymienimy. Zablokujemy kolejny toporek. Kurde, lecimy. Robimy to. Ja to czuję, że to kurde wyjdzie, nie? Patrz, już bijemy po cztery normalnie. Tak? A sześć by miało być w tym. A, troszkę takie... Na pewno, o właśnie, przyda się ten, żeby do regeneracji. Więcej przedmiotów. No patrzymy, już po piętnaście ich bijemy. Ile? trzydzieści dwa obrażeń więcej. A cały czas jak w sumie chodzę między nimi, to dostaję obrażenia. A cały czas statystyki sobie dajemy do plusu, nie? Dawaj, dawaj, więcej tych przeciwników. Tam jest drzewko na dole, bijemy. Jestem ciekawy, o, jest przedmiot. No, na zagranicznym YouTubie widziałem, jak gościu właśnie zwykłe skrzynki dostał takie, gdzie mógł sobie wybierać. Hmm. Tylko nie wiem, właśnie przetwarzamy, na czym to tak naprawdę idzie odblokować albo zdobyć. Regeneracja. Kolejny ten topór. Minus dwa obrażenia. Ja nie chcę iść w minusowy ten, mimo że szczęście by się nam tak naprawdę przydało. Ale szansa na cios krytyczny i szansa na unik jak najbardziej weźmiemy. Zmieniamy. Kolejny topór bez zastanowienia. I ten blokujemy. Let's go do ósmej już fali. Po siedem, ok. Muszę jeszcze między nimi pochodzić. Ok, ok, ok. O! Dobra. Też nie ma co przesadzać. No tu nie mamy też tyle przeciwników, żeby odblokowywać ten. No, o, o, w głupi sposób nie dostać obrażeń. dwadzieścia już. Ta regeneracja jest ok, ale no nie czuję, że to jest taki... Żeby to było o, o tyle tak szybko, żeby właśnie padały te potwory na strzała, nie? Żebym mógł sobie stać i tak naprawdę nic nie robić.
Nie, ale jest okej. Super. Podoba mi się. Fajna jest ta postać. Już, już czuję ten. Oczywiście teraz mówię, że spoko, a za chwilę będę, że już tak to powiem, płakał. <laughs> Regenerację i wessanie życia jak najbardziej. E, najpierw przedmiot, krzemień, krzywe usta, weźmiemy więcej przeciwników. E, plus sześć obrażeń, nie mamy nic, już mamy tylko minus czterdzieści jeden. I nasze bronie jedenaście obrażeń na starcie zadawają. Także widzicie, wyjdziemy jeszcze na plus, ja wam to mówię. Okej. Uciekajmy troszeczkę. Nie, jest okej, jest okej, jest spoko. czterdzieści pięć nawet mamy życia. Więc tego życia też musimy się jak w poprzednim tym kole stówki. Nie, jest fajnie, podoba mi się ta postać, naprawdę. Zobaczymy, jak to wyjdzie tam dalej. Ale na ten moment taki sobie challenge zrobiłem, żeby uzyskać minusowe obrażenia na dodatnie. No, myślę, że jesteśmy w stanie to spokojnie zrobić. Zobaczymy, ile teraz będzie na minusie jeszcze. Także lecimy. Okej, czterysta dziewiętnaście w dziewiątej fali. Max P Ż, szansa na unik. Przetwórz to. Mm. Minus już dwadzieścia jeden tylko. Mm, wymieniamy to. Mm, na pewno prędkość ataku by się przydała, ale walka wręcz obrażenia jak najbardziej. I życie. Życie będzie spoko. Życie, obrażenia, pancerz, szybkość. Regeneracja kolejna. Co zero przecinek trzydzieści cztery sekundy po jeden P Z. Czy co trzy, trzy P Z na sekundę. Nie chcemy na minus mieć pancerz, więcej drzewek jak najbardziej. Wymieńmy to. Jeden topór już też fioletowy, ok. Wymieńmy sobie to jeszcze i jeszcze raz sobie wymienię. Świnka skarbonka. Zablokujemy ją. Pijawkę blokujemy i małpeczkę kupimy. I lecimy do dziesiątej fali. Dzisiaj już bijemy po piętnaście, także one już tak poniekąd też schodzą na strzała. Ale no. Zobaczymy. Ile mamy pancerza? osiem pancerza. Kurde, też mi się wydaje, że tak z dziesięć piętnaście pancerza i tak naprawdę możemy tylko między nimi sobie biegać i już nic z tym nie robić. Patrz, jak, ten, jak życie nam wzrasta. Bijemy już po czterdzieści dwa. I tak naprawdę już nie umiemy jak dostać obrażeń, bo już na tyle silni jesteśmy, że w miarę okej, okay, e, zabijamy je. Że nawet nie dostajemy aż tyle obrażeń.
Cały czas te obrażenia, jak widzicie, rosną czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt coś nawet, siedemdziesiąt osiem. Okej, widziałem. Jeden poziom wyżej, czy coś więcej? Chyba nie. Dobra. czterysta dwadzieścia pięć, dwadzieścia szczęścia, ale szczęście nam się akurat nie przyda. Wymienię sobie teraz. Dzień życia jak najbardziej. Mm, wyssanie życia bierzemy, wyssanie regeneracja, świnka skarbonka, wymieniamy. A życie, dlaczego by nie? Szansa na nich cztery, kurde, trudno. Lecimy, siedemdziesiąt cztery życia. Widzicie, po dwadzieścia cztery i jeden obrażeń na minusie mamy. Tak naprawdę każdy teraz ten dostaniemy na plus. Okej, przesadziliśmy troszeczkę. Musimy się zregenerować. Dobra, regenerujemy. Cały czas zbijamy. <clears throat> Przepraszam. Eee, nie. Teraz już nie będzie tak źle. Już są obrażenia na tyle duże, że możemy chodzić znowu między nimi i, i teraz już myślę, że będzie tak jak w poprzednim tem. E, do piętnastej fali będziemy starać się ulepszać postać i zobaczymy, jak to potem pójdzie. Jeśli oczywiście tam dotrwamy. E, I mi się wydaje, że jeśli tam uda nam się dotrwać do tej piętnastej fali, będzie naprawdę spoko, to zaczniemy spróbować, żeby odblokować tę następną postać. pięć życia, mniej regeneracji wezmę, a to dostajemy cztery regeneracje. cztery niebieskie te mamy. Upiorny ten, P, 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 topory. Kolejna regeneracja bierzemy. Nie chcę gubić pancerza w głupi sposób. Mógłbym bardziej unik, ale nie chcę też uniku. Tu nic nie mamy. Szansa na cios krytyczny, ale minus obrażenia. Patrz, już mamy plus dwanaście obrażeń na plusie. To sobie zablokuję. Prędkość ataku, szansa na cios, ale regenerację gubimy, nie chcę. Ale pas możemy sobie wziąć. Teraz jest tak, w dwunastej. A my sobie tu możemy wybrać. Chyba. Dobra, jest teraz może jakiś boss się pojawić. Gdzie on jest? Jestem ciekaw tego bossa. Już biłem po dwadzieścia. Cały czas teraz będą to już, kurde, te obrażenia rosły. Do tego jeszcze nawet szybkość po, powoli rośnie. Także spoko. A z czystej ciekawości tylko sześćdziesiąt życia, ok. trzy i pół serduszka na sekundę. Dobra, no troszeczkę przesadziłem. Już nie ma co przesadzać. Jak widzicie, robimy takiego rana prawie z samymi brońmi niebieskimi. Tak patrzę. Musimy teraz też wchodzić w nich, bo tam nie ma co się bać. Naprawdę. No teraz widzicie, no już po sześćdziesiąt, no teraz to już jest tylko czysta formalność, żeby ich pozabijać.
Coś jeszcze? Jakieś tam... Kurde, no miał być, miałby być boss w tej, w tej rundzie, a nie ma. Ciekawe. Ciekawe, dziwne. czterdzieści osiem. Jak dostajemy, mamy osiem pancerzu. Przetwarzamy to. Regenerację. Prędkość ataku minus jeden pancerz. Najpierw sobie to kupimy. Nie chcę. Krzemień mamy czerwony, także spoko. Metal sobie kupimy i lecimy dalej. Po czterdzieści dwa już widzicie. No kurde, my już teraz będziemy dostawać takie obrażenia. Udało się osiągnąć to, co chciałem, czyli plus e, minus, z minusowych obrażeń wyjść na plusowe, czy tam na dodatnie. No a teraz tylko wystarczy przejść do bossa tak naprawdę. To nie mogę tak jak w tamtym ranie zrobić tak, żeby się dać prawie zabić na bossie i bym z głupiego tego nie przeszedł tego. No, w głupi sposób. Także lecimy. osiemdziesiąt już przyjemnie to zaczyna być, wyglądać i ogólnie spoko. Przedtem widzieliście, zrobiliśmy na szybkość ataku, uzyskaliśmy pięćset, e, prawie sześćset. O, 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 czekajcie. A dobra, regeneracja <laughs> wróciła. E, prawie sześćset szybkości. No zobaczymy, co się uda tutaj osiągnąć, tak? Że zobaczymy. Plus dwanaście obrażeń, dlaczego by nie? E, kolejne dwanaście obrażeń, walka wręcz, cios krytyczny, wymieniamy. Szybkość, zasięg, to nas nie interesuje. Minus y, prędkość ataku. Ale plus dziesięć obrażeń, bierzemy, już mamy sto na plusie tak naprawdę. Hełm sobie zablokuję i zostawimy sobie ten czternasta fala. A, to już są te mniej przyjemne. Po jedenaście obrażeń i dużo i mało. Tu nie, no to akurat jest taki naprawdę run, żeby przejść na zasadzie e, nie, inaczej, przejść jak przejść, ale chodzi o to, że mm, po prostu nie ma tyle przeciwników, jakbym chciał, żeby właśnie dostawać tyle obrażeń, to musimy troszeczkę pounikać. To jednak troszeczkę biją skurczybyki, ale to też zacznijmy od tego, że to już jest też e, czwarte niebezpieczeństwo, czy tam poziom. E, w głupi sposób nie paść. Także no ma to prawo już tak, że one... Ojeju, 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 ojeju. Dobra. Skupmy się teraz troszkę. Przegrywamy. Unik. Dobra, nie, udało się przetrwać. Kurde, mało regeneracji. A prędkość ataku jak najbardziej. Kolejne Ten. Pancerz. Robala zablokujemy, wymieniam teraz. Kolejny pancerz i lecimy dalej. O, dobra, jest boss. Dobra, okej. Okay. Uciekamy od ciebie, unik. O, o. Dobra, uciekamy od niego, w cholerę. Już tak to nazwę. Ojeju, czy my przegrywamy? Nie. Jest okej. Tylko że nie mamy takich obrażeń, żeby go pokonać, ale mamy jeszcze trzydzieści sekund tak naprawdę. Więcej drzewek, więcej drzewek, okej. I chodź tu. Dobra, nie, to jest jednak ten. Aha, to są jeszcze jakieś jego pomocnicy, dobra. To co, ja się skupię może na tym, żeby tak po prostu zabijać je. A może się uda tak jakby, o, przez środek. Okej, może uciekajmy od niego troszeczkę. trzy, dwa, jeden. Dobra, regeneracja jest ok, fajnie to rośnie, ale to no, plus dwadzieścia prędkości, to biorę w ciemno. Tak jak mówiłem, to bierzemy. Nie chcę mniej wrogów. Za dużo już by było tej szybkości ten ataku. Zostawimy sobie to. E, mogę nawet tak to zrobić. To zablokować, to kupić, lecimy dalej. Więcej drzewek równa się więcej eee, do leczenia tak naprawdę, nie? Dobra, dawajcie te obrażenia. I ile ten? czterdzieści dwa, zero dwadzieścia sześć z sekundy tam jedno życie rośnie. Najlepsze jest to, że na bossie musimy dużo dostać obrażeń na początku, żeby go w miarę szybko zabić. Tak naprawdę, chyba że teraz się uda jeszcze to jakoś podkręcić. No widzicie, no raczej zbierania nie zrobimy tutaj, ale mi się wydaje, że głośnym uda, postaram się zrobić ten. Zrobimy to samo, czyli pod szybkość ataku i zobaczymy, jak to wyjdzie. No po sto już bijemy, także. No mama nawet zero procent krytyka, nie? Mi się wydaje. Tak jest. Dobra, bo tego krytyka też by szło iść. Dobra. szesnasta fala za nami. Mm, pancerz. Weźmiemy. Kolejny czerwony ten, dobra. Bierzemy go. Prędkość wymieniamy. Więcej tych wrogów, ale to ja nie chcę. Szansa na zyskanie życia. Czego by nie. I lecimy już ze siedemnastą falą. Okej. siedemdziesiąt sześć szybkości ataku. No to może ponad stówkę się by udało zebrać. No kurde, po trzynaście biją te skubańce.
Także no, nieciekawie. Widziałem drzewko, lecimy do niego. Jest życie, znaczy no, przedmiot, co nam e, regeneruje życie, tak to nazwijmy. Nie, to gdzie tam? To teraz taki na spokojnie ranik wyjdzie. Jest tak naprawdę dwudziesta druga minuta nagrania, a ja już jestem w siedemnastej fali. Także spoko. Jestem ciekawy, ile tak naprawdę mamy tego bazowego e, no, ataku aktualnie. A jak widzicie, cały czas tu się nam udaje to robić. Cały czas widzicie plus jeden, plus jeden, plus jeden. Prędkość bierzemy, minus atak. E, wysysanie życia minus branie. Ile mamy? sto siedemdziesiąt jeden. No kurde. Małpkę bierzemy, tak jak mówiłem. Egzoszkielet, pancerz, szansa na krytyk, regeneracja, wysysanie. Plus pięć pancerza, dlaczego by nie? E, medal. I zostawimy sobie to. A teraz w osiemnastej fali kolejny bosik. Co on robi? Jestem ciekawy. Przydałoby się go pokonać. On sobie tylko chyba chodzi. O kurde. To są jacyś inne bossy. Mini bossy. Dobra, ja nie, nie wiem, co się dzieje. Dostaję na tyle obrażeń, że nie widzę nawet swojej postaci. Kurde blaszka. Dobra, uciekamy. Regeneruj, regeneruj, regeneruj. Ja nie wiem, gdzie jest ten boss. Czy udało nam się go może pokonać? O nie. O nie. Proszę, nie teraz, nie w tej rundzie. Tutaj mamy życie, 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 życie. Regeneruj. Okej. Nie wiem, gdzie jest nawet boss. Tu jest boss, ale my mu nic nawet nie robimy. Dobra, ładnie tam padły. Przez środek, żeby w głupi sposób ten. Czy w miarę czuję pewnie, jak tak wchodzę w nich. Uch. Bo ta regeneracja jest duża, naprawdę duża. Przetwarzamy. Co ja bym chciał? No ja bym chciał, żeby dostać właśnie regenerację. Szansa, czy to jest regeneracja. Tego egzoszkieleta weźmiemy. Wymieńmy to. Zablokujmy. Zostawmy, lećmy już z dziewiętnastą falą. Jesteśmy jedną falą przed bossem. Gdzie już po dziewięćdziesiąt dziewięć bijemy. Stówka nawet się zdarzy, a jeszcze teraz podostajemy trochę obrażeń, to widzicie, to rośnie, cały czas to rośnie. Także jest ok, jest spoko. Dojdziemy do bossa, to na pewno. Udało mi się przejść e, przez trzy tak naprawdę niby bossy, gdzie w dwunastej fali w sumie chyba nie było nawet tego bossa. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurde, fajnie. Znowu dwa pod rząd ten i uwierzcie mi, nagrywam to pierwszy raz po tamtym odcinku. Tak naprawdę leci odcinek po odcinku. Może wy to zobaczycie już prawdopodobnie w grudniu.
E, ale kurde no. Fajnie wyszło, że udało się dojść do bossa. Tak naprawdę i bez jakichś większych tych. Jeden jeszcze poziom wyżej. E, regenerację bierzemy, szansa na cios krytyczny przetwarzamy. E, może się uda jeszcze regenerację dostać. Obrażenia. Wymieniamy. Kolejna regeneracja. Życie, pancerz. Spoko. Mamy już sto dwadzieścia dwie sekundy, cztery i pół serduszka dostajemy ten. Mm, mm. A, nie stać nas nawet. Kurde, szkoda. No nic no. Jeszcze raz sobie wymienię. Jeszcze raz, żeby ten... No i lecimy na bossa, bez przedłużania. Także, o, to jest ten boss. Mm, okej. Zadaj mi jeszcze obrażenia. Ja cię muszę pokonać na pewno. Jeszcze obrażenia zadawajemy. Okej. Po sto dwadzieścia bijemy. A ja się zaraz będę do niego obijał. Na zasadzie, żeby dostawać jego obrażenia. Okej, za, za bardzo. Za bardzo, za bardzo, za bardzo. Mamy na dużą regenerację. Raczej go pokonamy. Mm, jeśli w głupi sposób nie podejdę pod ścianę i on się nie będzie odbijał ode mnie. O, już teraz włączę kuleczki. A mam taką regenerację, że... Dobra, jak chcesz raszować, to tu do mnie raszuj. Dobra, przechodzimy to. czterdzieści pięć sekund do końca. Oho. Przechodzimy czy nie przechodzimy? Przechodzimy. Przechodzimy, nie? O kurde. Regeneruj, regeneruj. trzydzieści życia. O kurde. Nie, żebym nie przesadził. Dobra. Wszystko albo nic. Jak mówi się. Przejdę? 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 Udało się. Wygrywamy poziom czwarty i odblokujemy następną postać. I kolejny przedmiot. Co tu mamy teraz? Kolczasta tarcza. Plus sto, jako obrażenia sto? Co? Czas odnawiania i wyssanie życia. No i odblokowujemy piąty poziom. Kurde, super, cieszę się mega. I kolejna postać to jest rycerz. Plus dwa obrażenia w walce za każde posiadanie jeden pancerza, plus pięć pancerza. Nie możemy wyposażyć broni dystansowych, także to będzie spoko. Możemy wyposażyć wyłącznie bronię w, w klasie drugiej lub wyższej. Ok, modyfikacja e, procentowa ataku zmniejszona o pięćdziesiąt oraz modyfikacja zbierania są zmniejszone o osiemdziesiąt procent. Co tak naprawdę nie opłaca się iść w zbieranie, nie opłaca się iść w prędkość ataku ze względu na to, że modyfikacje powodują, że na przykład jeden punkt, powiedzmy, zrobimy to na dwa punkty prędkości, dostaniemy tylko jeden. Także spoko, fajnie, cieszę się, że udało się przejść tak naprawdę niebezpieczeństwo cztery.
No i to, tak naprawdę, uwierzcie mi na słowo, zrobiliśmy to run po runie. Czyli przedtem odblokowaliśmy czwarty, teraz już jesteśmy w piątym. Ja naprawdę jestem mega ten, jesteśmy dwieście trzydzieści siedem obrażeń na plusie, a mieliśmy minus stówkę. No i tak naprawdę zero przecinek dwadzieścia dwa sekundy przywracania życia to jest naprawdę coś. A przedmiotów nie mamy dużo tak naprawdę. Dobra, bez zbędnego przedłużania, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, w którym chciałbym, żebyś napisał, co mogę zmienić lub e, ulepszyć jakoś, czy tam dodać, żeby te odcinki ci się lepiej oglądały. A teraz właśnie bez przedłużania, trzymajcie się, na razie, no i cześć.